Siemano, to ja, Filip. Słuchajcie, dzisiaj zainstalowałem Mobizena, jak sami widzicie. Byłem wczoraj u mojego brata ciotecznego Marcela. Jego kanał się nazywa Marcelo coś tam, coś tam, Lykwy. A też do niego wpadajcie. Ale dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj pokażę wam dwie gry, żebyście zobaczyli. Prawdopodobnie dzisiaj będzie Farm Simulator i Public Transport Simulator. Pierwsze zaczniemy od symulatora, ale chciałbym powiedzieć wam, że jestem teraz w swoim pokoju. Dzisiaj jest sobota. Wczoraj byłem w szkole, a dzisiaj nagram dla was odcinek. No to chyba zaczynamy. To jest ten Public Transport. Teraz muszę tak przewrócić. To też będzie na komputerze, ale mam już swój komputer, ale nie powiem wam, bo jakby były odcinki z Eurotrucka, to tak będzie, że trzy trasy ciężarówką pracodawcy przejedziemy się, a potem będę swoją, żeby wam pokazać, że bo ja już trochę poza... dawno nie nagrywałem. A teraz to... Może z asystentem kiedyś zrobimy taki sobie odcinek Google, ale zobaczmy. Chcę wam dzisiaj zaprezentować trochę, bo no dawno mnie nie było, powiem. Wczoraj byłem na kanale Marcela, mojego Marcela. Oj! Może przyciszę trochę. Okej. Jak ktoś to z was ma, to no, fajnie na pewno jest, fajne to jest, bo nie, ja bardziej lubię na wsi. Teraz będzie mi się łatwiej grało, bo z rana grałem, a na ładowarce i wtedy się źle. Posłuchajcie, to, Możecie ściągnąć oczywiście te gry. Komentarze piszcie do moich filmów, łapkę w górę oczywiście, subskrybować, być na bieżąco, bo teraz będą się bardzo często pojawiać filmy, bo mam Mobizena. Dzisiaj będzie taki sobie po prostu jeden odcinek. Codziennie on będzie, tylko tam będzie trzeba po szkole, w te dni szkolne, ale wy też chodźcie do szkoły, bo mi się na początku roku chce chodzić do szkoły, ale w taki no, dziwny sposób. Dobra, hamuję. No otwieraj się. Trochę mi się tnie, dlatego że mobizen taki jest. Jeszcze pada deszcz. Czekajcie. Przestawię kamerkę na chwilę. Chciałam przestawić, bo tam miałam wycieraczki. Czy mogę nam wystarczyć? Nie, ja bardziej te wolę. Idziemy, idziemy. 4 minuty nagrywam, ale mój Marcel wczoraj też mam pytanie. Widzieliście taki jego zaginiony odcinek z małą Anią, jego siostrą, bo ja tylko chyba to widziałem. Oj, stracimy XP, ale on jest zasmucony, bo nie powinno być takich małych dzieci, ale jakby ktoś z was zrobił, to on mówi, że pozdrowi mój brat cioteczny, waszego brata, mamę, tatę, siostrę, kogo tam to macie? Trochę mi się zacina i dlatego i tak jeżdżę, ale to może sobie pojeżdżę wolniej. Co mi tak... Nie, nie. Ej, ej, ej. Słuchajcie, bo to mi się zacina na A, wyłączyłem, pięknie. Oj. Co on mi nie rusza? Jest na ręcznym? To może mi do tyłu ruszy. Tak, bo byłem o barierkę. O znak przejścia dla pieszych zahaczony. A może będę udawał właśnie na kamerce, jakbym jechał w autobusie trząsł się.
No tak będzie fajnie, co? W farmingu będzie się lepiej, bo mobizen ci... Nie, nie! 5 XP! O, jest tu pan, mam nadzieję, że wsiądzie do mojego autobusu. Tak, wsiądzie tu. Tam wychodzi. Ruszamy, bo to jest wieś. A miasto na wsi jest lepiej, dlatego że mi się to bardziej podoba. To można nawet pod hotel podjeżdżać. Rzadko to się zdarza, bo bardziej pod normalne przystanki, ale mi się 3 razy tak zdarzyło, powiem. A teraz rondo. Włączamy kierunkowskaz. No, ej, teraz jestem głodny, bo dzisiaj nie jadłem zalewajki. Od samego rana tylko kanapkę z nutellą jadłem, a teraz to nie ma nic. Dobra, to już tu sobie włączę mig. Włączę się. O. O, lepiej będę jeździł wolniej. Się strasznie tnie. U was może tak być, że u was się nie będzie ciąć. Ale nie wiem. Jak u mnie się tnie, to może by u was też się tnie. Aj, przytarłem. Nie. Na szczęście tu samochody nie jeżdżą, tak jak w Euro Trucku Farmingu. Czekaj, gdzie my skręcamy? Aj, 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 aj. Muszę sobie zmienić kamerę, bo tak to nie widzę. Tylko przy goławce mi się ciężko jeździ, słuchajcie, na tej. Ciekawe dlaczego, nie powinno tak być. Oczywiście tu można zmienić ten numer autobusu. O, jedziemy. Eurotraka na pewno nagram, bo mam już swojego tira i ładnie go już wystroiłem. Mam mody, mam fajne takie miasto na rozszerzenie mapy w Polsce. Mam takie Piotrków Trybunalskich. Może źle wymawiam nazwę, napiszcie mi w komentarzu, ale w Piotrkowie i mam firmę Orlen, ale gdzie jest ta Ikea właśnie? Nie zastanawia, tu mogę sobie pojechać szybciej, ale zacina mi się.
Nie mam też kagańca, miał być kaganiec i mogę ponad 130 jechać na godzinę, powiem wam, ale chcę to zrobić w taki bezpieczny sposób, nie. No, mam nadzieję, że ta trasa w ogóle się skończy, ale jestem głodny. Jutro też będzie odcinek. Czy jutro będzie? Będzie, tylko jadę na chrzest mojej tej Ani, siostry ciotecznej, bo niedawno się urodziła, chyba w marcu albo w kwietniu. Chyba marzec albo kwiecień. Na odcinku z Marcelem może się dowiemy. Łoj. Tak sobie staniemy. Tu mi się zacina. Jak będzie koniec tej trasy, zrobimy tu sobie jedną trasę w farmingu, parę rzeczy sobie zrobimy, pokażemy wam. Oczywiście daję im trochę czasu, bo żadne, że będzie jeszcze padał deszcz. Tu jest wolna linia. Pamiętacie w Eurotrucku to, że miałem mod na tą nie krótkofalówkę, tylko CB Radio, ale to mnie wkurzało. Nie! Czekajcie, zwolnię, zwolnię. Co się stało? Co uderzy? Zarzuciło tył. Będzie też kiedyś odcinek z Marcelem, mam nadzieję, bo on nagrywa Brawl Stars, to nieprawda. To też jest fajne. Jak znacie taką osobę, która nie gra w Brawl Stars, to dajcie mi znać. I Marcelowi. Gdzie ja... Gdzie... O, a, nie, nie, nie. Soreczka, że tak słabo jeżdżę, ale...
No ja dopiero, no, dzisiaj jest kolejny odcinek, mam nadzieję, że dzisiaj się jeszcze go wrzuci na YouTube'a. Ale Marcel mi mówił, ten odcinek już długo trwa, ale zobaczymy. A, na medal światła. Konkursu wam też, konkurs to nie będę robił, bo nie wiem, o co chodzi, ale co zrobić? Kto zna kanał Glam Paula, Hejka Tulenka albo Kali, Kaluch, to dajcie mi łapkę w górę, bo ja też oglądam, a ja oglądam, a może trochę przyhamuję. Długi jest ten odcinek, coraz będzie dłuższy, dłużej on będzie mi się nagrywał. Znaczy wrzucał, ale no trzeba, jest ryzyko, jest zabawa, ale trzeba też uważać. Włączmy sobie ręczny. Mam nadzieję, że szybciej wychodzi, wychodzi. Dobra, ruszamy. A czasem mi utykali w drzwiach i ich przycisnąłem i musiałem kawałek z nimi jechać, tak, potrąconymi. Tu się da potrącić. A ciekawe, czy w Eurotrucku 2 się da potrącić. Prawdopodobnie się da. Kto ma z was Eurotrucka 3, to powiedzcie mi, gdzie go mogę znaleźć na przykład. Bo trójka prawdopodobnie tam i bez dodatku chyba się da robić te special transport, ale jest też to nowe Magnum i to mi się podoba, ale moją ulubioną marką jest MAN. W prawdziwym życiu chciałbym mieć Mana czerwonego i tego największego, ale czy tak będzie? Tego nie wiem. Ale coś fajnego chciałbym mieć, bo chciałbym mieć żonę Ewelina, ale zobaczmy. Uj, na chodnik. Ciekawe, że ile będzie koniec, bo teraz coraz będzie więcej. Jest czerwone, to może sobie trochę przehamujemy. Tylko on jest długi strasznie. Szybciej. Ale głośno było, co?
Strasznie głośno to jest zgłuszone, jakbyście mieli na maksa, to nie wiem, jak to u was wyszło. Wow, wpadnę do rowu! Boska matka. O, o. Nie, mogłem tego nie robić. Kamerkę dzisiaj sobie ustawiłem taką, bo przed chwilą mi tata zainstalował to, ale musieliśmy parę wykasować, ale na szczęście gier nie. To jest mój telefon teraz. Mam też swój laptop. Ja mam Asusa, tak jak moja mama, babcia. Moja babcia, ale druga. Bo moja pierwsza babcia mieszka razem tu ze mną. I ona ma Lenovo, tak jak mój dziadek Kazik. Mój tata ma Della, ja mam Asusa, a mój piesek Fredzio chyba Hał Hał. <laughs> No babcia też to nazwała, ale i mi też to się spodobało, ale oczywiście pierwsza babcia, a teraz skupmy się na grze. Kiedy ten koniec będzie? Boki koniec. Czasem mi się tak zdarza, że czasem powiem kurde, a czasem w ogóle bym tego nie wypowiadał, a mi się to trafi na moim filmie. Jak znacie hakera, to powiedzcie Marcelowi, to on was pozdrowi. Teraz tu tyłem bym się... Nie. Gdzie my jedziemy tam? O Boże, jeszcze zdążymy! Ajeja. Ale zdążyliśmy, bez mandatu. Jak was ktoś na przykład w Euro Trucku 2 albo 3, bo w jedynce to ja nawet potrąciłem policjanta, ale jakby w dwójce, w trójce, jakby ktoś miał i by się dało potrącić osobę, to możecie mi dać znać, ale albo się nawet da może zatopić tira. Ja chciałbym, ale nie swojego, tylko chciałbym pracodawcę. Jakby to się udało, to bym wam dał znać.
Za ile będzie? Kiedy będzie ten koniec? Bo tu... Może teraz? Tu chyba będzie koniec. Tak, tu będzie koniec! I potem się przesiądziemy na farminga, bo prawie to 20 minut trwa, a nie chcę wam zabierać czasu. Szybciej ludzie, bo widzą trochę zabieram czas, jak nie zabieracie, to spokojnie. O, ten typ. Tamten jeszcze. No i zaczął padać deszcz, ale sobie nie włączam wycieraczki. No i teraz będziemy się przesiadać do farminga, słuchajcie. Nowy kolor, a może będzie nowy wóz? Nie ma, ale na następnej trasie, jak zrobimy, to będzie następny wóz. I teraz reklama. Nie chcę Dragon City, ale ja nie chcę. Nie. Oj, teraz pięknie wygląda. Sobie zmienimy numer. Na mój ulubiony sobie weźmy. Teraz wpiszę mój ulubiony numer. No, i pięknie. Teraz dobra. O, teraz pięknie wygląda. Teraz pięknie, to rozumiem. I żeby znaleźć farminga. No widzicie sami, że to zacina. O, w tego jak gracie oczywiście. Kiedyś będzie też odcinek z Emergency. I taką mam nadzieję, tylko żeby jak będzie mi się tak zacinać, nie będzie najlepiej. Gdzie? O, jest. O. Dzisiaj no... To no, kiedyś był taki odcinek na komputerze, który ponad godzinę trwał, ale dzisiaj też jest długo. No. No, i to mi się aż tak nie zacina. Ile jest, że mleko sobie dowieziemy, słuchajcie. Strasznie jest rozgłoszone u mnie. Czekaj, czekaj. Może sobie trochę przyciszę.
Świetnie. Zero mleka, czyli dokładnie musimy zawrócić, bo może mi krowy coś zrobiły. A raczej tak. Tak, raczej wleją mi na 100%. Tak, wleją mi na... Nie, na 34. Ale mleka trochę jest. Jakbyście się zastanawiali, co tu będzie, to tu są kupę krowy. No. No to jest dokładnie obornik. O, samochody jeszcze. O, może nie... Strasznie szybko jadę. Ej, a ja... Bo nie będę tak zasuwał! A jakby to mój traktor. Cześć Zenek, cześć. Mówię oczywiście tu, bo tata mi tak nazwał w farmingu. Jeszcze 3%! Cofamy, cofamy, cofamy. Może teraz sobie tu zmienimy pojazd. O, niedługo będę teraz kosić. Pokażę wam wszystkie pojazdy. No, możemy sobie skosić. Gdzie my jesteśmy? Na młynie, czyli kosiliśmy u młynarza, a chyba już mu rosło pole. Kosiliśmy u młynarza. Już nie jest noc. Może teraz... Dobra, teraz tu podjedziemy. Czyżby... Nie, jest skoszone. Jak włączę autopilota, to zobaczcie może lepiej. Mam też Farminga 15 na komputerze, może też będzie odcinek z niego. Ale raczej będzie. A, o, widzieliście to? Po prostu zatrąbiłem specjalnie. No i jeszcze gość, myślisz, że strach. Możemy skosić, zobaczmy, jak tam trawka, no, tam rośnie ładnie, ale...
Ja do koszenia trawy bym sobie zatrudnił autopilota też. Pięknie poszedł. Nie, on mi nie kosi trawy właśnie. Bo musi urosnąć. Tak. Bo z farminga chyba będzie taka prezentacja pojazdów. Najszybsze to są pick-upy. Ten chyba skończył orać. Bardzo dawno to, bardzo długo to trwało. Najwolniejszym traktorem, najsłabszym na pełnej mocy jeszcze z takim ciężkim sprzętem, no to będzie ciężko. No gościu, co ty robisz? To zaraz pół godziny minie. Zaparkujemy sobie pod sklepem. Jaką chcielibyście grę, żebym... Zaraz wam pokażę, jakie mam gry. To jakbyście chcieli, jaką grę chcieliście by potem zobaczyć, to dajcie mi znać, bo zaraz będę wgrywał, strasznie on długi jest, to powoli będę kończył. Dajcie łapkę w górę. Ja to nazywam to kawiarnia, no i chyba tak będzie. Wiem, że... No gościu, nie umiesz jeździć. Oni naprawdę nie zauważył mnie. Mogę sobie wjechać oczywiście na podwórko. Ja wszystko tu mogę, o tam cysterna z benzyną. Pick-upy są hybrydowe, powiem. To chyba wam... Dobra, tylko go tu sobie podparkujemy. I będziemy powoli kończyć odcinek. Ale niedługo się zobaczymy. Jutro w niedzielę będziemy. Dobra, to włączymy. Tylko pokażę wam te gry. Tu mamy, zobaczcie. To jest nagrywanie piosenek, to raczej nie. To czerwone to jest nagrywanie piosenek. To nie.
To jest bardzo fajna gra, ta kopalnia. Jak ktoś lubi F1, to niech to ogląda. Z tego samolotu też będą odcinki, proszę sobie zobaczyć. Zobaczcie sobie. To żeby było wam spokojnie, to ja odejdę na chwilę. A wy sobie tu popatrzcie. Okej, wam pokazałem, a teraz słuchajcie, do zobaczenia. Zobaczymy się jutro w niedzielę. Do zobaczenia.